Jest piłeczka.
Cześć. Mazury.
Aczkolwiek jeżeli gdzieś szukać w krytycznych momentach, to
Mazury cud natury.
u
Konrada pies walczy z piłką i z pantoflem.
Piłeczka?
Piłka mu wpadła do pantofla. Co on odpierdziela?
Gdzie jest piła?
Ale ty to tam włożyłeś?
Tak.
A, ja myślałem, że mu wpadło.
Ty gryzie, wiesz, jak ugryź.
Boi się ryzykować. Mertens, zwłaszcza jeżeli chodzi o drugie podanie.
<laughs> Odpierdziela takie numery. Hipcio, hipcio, ale pan cię w chuj zrobił, no.
Hipcio, hipcio, co to tam jest? Trzęsie się biedny, tak?
Pan cię w chuj zrobił, piłkę włożył, piłkę włożył do pantofla, no.
To nie bluźnij, bo nie będzie ten.
A piesek nie może wyjąć, no.
Dobra, wyjmę mu chyba, nie?
Nie, czekaj, nie, niech walczy, nie.
Nie, no zobacz. Przecież on nerwicę dostał, zobacz.
Nie, niech walczy, nie.
Ziaba. Czuję piłeczka, gdzie jest? No dawaj, dawaj piłeczkę. No, no, daj, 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 dawaj, dawaj. Dawaj. Out.
No musi się wstrzymać. Bardzo ostro, bardzo szybką piłką chce operować, bo teraz półką, która uderzyła tak, jakby stała na linii końcowej.
Puść to.
No nie, to troszkę mniej więcej rotacji.
A, pomożemy. Tak, pomożemy. Cisnął se znowu. <laughs>
<laughs>
No, gdzie jest piła? Hipek.
Znakomity dropshot. Jeszcze podchodząca rotacja.
O, jest, brawo, brawo, brawo.
Jest! Sukces! Wyciągnął! Hipcio wyciągnął piłkę. Ja. Teraz nie odda, nie? Teraz nie oddasz piłki, nie?
Jedynie przez Mertens. Wydaje mi się, że tutaj w tym meczu zbyt wiele teraz.
No. No, Hiper dostał fajną piłkę, tak?
Doskonale operował Piotra Kozła.
Dałem Hiperowi fajną piłkę, tak?
Szybko,
Można się bawić. Daj piłkę, daj. Nie da, nie da piłki, bo piłka jest jego. Już dostał, to piłka jest jego, tak? No, Hiper, gdzie jest
Dawaj.
była taka
piłka?
Gdzie piłeczka?
Gdzie piłka jest?
sytuacja w innym meczu, gdzie wszyscy więksi bali się do net, ale system nie wywołał.
No, gdzie jest piłka? W bucie jest piłka. No dawaj.
Ziabuś. No.
Atakuj piłkę.
Piłeczkę. Dawaj piłeczkę.
Atakuj piłkę, no. Atakuj piłkę, no. Gdzie ta piłka jest, no?
Kurwa, klapka mi zeszła zaraz.
<laughs> Dawaj piłkę, Hiper, dawaj piłkę, no. Gdzie ta piłka się schowała, no?
Nie ma miejsca, żeby mordę wsadzić.
No, przespała tą okazję, pięknie po swoim serwisie Mertens.
Pa, zapar, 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 teraz wyciągnie, no.
No nieźle serwuje Belgijka, to trzeba jej oddać.
Chuja.
<laughs>
Pierwsze serwisy, zmienia kierunki, trafia nawet nieźle.
Dawaj, hipcio, dawaj, hipcio piłkę, dawaj.
Drugie podanie bardzo mocno skręca sobie ręce na ciało, przez co liderka światowego rankingu ma problem z odegraniem.
Gdyby był mądry, to by zaparł drugą stroną, nie?
Co chwila Mertens ma szansę na to, żeby przejąć mocniej inicjatywę, natomiast nie robi tego.
I wypchnąłby.
No
Uślini całego klapka.
Przegrywa konsekwencje.
co tam z tą piłką jest, Hiperek? Hiper, co tam jest z tą piłką?
Ale ładnie.
No świetny serwis. Co zaskakuje mnie Belgijka, to jest dobry mecz w wykonaniu
No.
Co ty tam masz?
na razie.
Dawaj piłę.
No.
Niam, niam, niam. Dawaj. Niam, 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 niam.
A my to sobie oglądamy. Wimbledon! Że tak powiem po polsku.
Co ty tam masz?
No, dawaj, dawaj tego, atakuj klapka. Atakuj klapka.
Rewelacyjny forehand, to taka klasyczna akcja.
No może być po 4 zaraz.
Wyrzucający serwis, później forehand inside out. Tak, postawiła rakietę, zobaczmy. Tuż za kozłem i zagrała tak nie.
No i co? Gdzie piłka?
No i mamy remis po 4.
No, gdzie piłka, Hiper?
Jeszcze 10 minut temu chyba mało by się kto tego spodziewał.
Hiper, gdzie piłka?
No świetny serwis.
No, i co z tą piłką?
Był łukiem, gdzie wróciła daleko podróż Mertens po 15-40, ale wyserwowała sobie to.
No, dawaj piłkę, zabieramy piłkę.
Daj mu, Arek.
Tego dołożyła jeszcze jedną świetną akcję z głębi, no i mamy taki wynik, jak widzimy.
No on taki bidny.
No czekaj, wyciągniemy, tak? O, jest piłka, jest! Hiper ma piłkę, tak?
Czy po takim slajsie była taki serwis
Ale była schowana, tak. A piesek wyciągnął? Nie, ja pomogłem pieskowi. Dzięki za obejrzenie filmu do końca. Nara.